Wielkie zmiany były zapowiadane w trakcie kampanii wyborczej i teraz przychodzi czas ich realizacji. Nowy zarząd powiatu koneckiego rozpoczął proces reorganizacji pracy starostwa i jednostek, które podlegają powiatowi. Działania dotyczą także koniecznych do utrzymania miejsc pracy. Przypomnijmy, że zmiany w starostwie rozpoczęły się od prostych technicznych udogodnień. Wprowadzono płatność kartą w niektórych wydziałach i wydłużono godziny pracy urzędu w niektórych dniach. Ostatnio zarząd powiatu postanowił zlikwidować filię Powiatowego Urzędu Pracy mieszczącą się w Stąporkowie i otworzyć tam punkt informacyjny. Teraz czas na przekształcenia w wydziałach starostwa powiatowego.
Zlikwidujemy po prostu kilka wydziałów, bo nie ma sensu, żeby się niektóre dublowały, tak jak w tej chwili jest. Przeglądaliśmy ostatnio zakres, zakres obowiązków niektórych pracowników. To się nijak ma do tego, co ci pracownicy robią, także myślę, że powstaną referaty i w ten sposób będzie to wyglądało.
Przeobrażenia planowane w starostwie powiatowym to efekt chęci wywiązania się z obietnic wyborczych. Działacze związani z Komitetem Prawi i Solidarni oraz Komitetem Robert Plech Nowy Powiat szli do wyborów z mocną deklaracją zmian. Padały nawet hasła o zmianie funkcjonowania filozofii zarządzania starostwem. Teraz pora na realizację zapowiedzi.
W kampanii wyborczej składaliśmy deklarację, że jeżeli będziemy sprawować władzę, a sprawujemy, to dokonamy oceny, jeżeli chodzi o zatrudnienie, o inne obszary funkcjonowania powiatu, starostwa, a także i jednostek podległych, ponieważ <clears throat> koszty działalności powiatu są duże i, i musimy je ograniczać, bo nie na wszystko starcza środków finansowych.
Jak mają przebiegać zmiany? O tym starosta Grzegorz Piec.
To nie jest coś, że dążymy do jakiegoś, że stawiamy sobie, że ma być załóżmy dziesięć czy dwadzieścia procent ludzi zwolnionych. Nie, nie ma czegoś takiego. Gdzie kogo będzie można wysłać na wcześniejszą emeryturę, to wyślemy. Jeżeli będzie możliwość poprzestawiania pracowników po prostu między wydziałami, bo tak czasami jest tak, że jest w jednym wydziale większe zapotrzebowanie na pracownika, w innym mniejsze, poprzesuwamy. No a co z tego nam wyniknie, no to wtedy już podejmiemy decyzję.
Na pewno jednak nie będzie masowych zwolnień,
Nie ma takiej możliwości, żeby były masowe zwolnienia.
deklaruje starosta Piec, a o całym procesie więcej mówi wicestarosta Wiesław Skowron.
Nie ma mowy o jakiejś poważnej, o jakiejś takiej zmianie, która by bardzo znacząco zmniejszyła zatrudnienie. Musimy dokonać analizy poszczególnych wydziałów i to już zrobiliśmy z panem starostą, z zarządem. Byli proszeni naczelnicy, oni składali nam informacje, jak wyglądają stany osobowe w tych działach, które reprezentowali. My mamy pewne wnioski z tych spotkań i wnioski te będą realizowane.
W dalszej kolejności po reorganizacji starostwa zarząd powiatu zacznie przyglądać się także strukturze zatrudnienia w jednostkach powiatowych.